W tym zadaniu musimy obliczyć następującą całkę nieoznaczoną z funkcji x razy cosinus x. W sytuacji, w której musimy obliczyć funkcję pierwotną z funkcji, która jest iloczynem wielomianu oraz cosinusa x lub sinusa x, to zawsze całkujemy przez części. Żeby zastosować wzór na całkowanie przez części, to musimy którąś z tych dwóch funkcji, x albo cosinus x, zapisać jako pochodną innej funkcji. Więc napiszmy, że ta całka jest równa całce z i zamiast cosinusa x napiszmy, że to jest to samo co sinus x. Prim. Jeżeli zróżniczkujemy sinusa x, to dostaniemy cosinus x dx i to się równa. Stosujemy wzór na całkowanie przez części i otrzymujemy x razy sinus x minus całka pochodna x to 1 razy sinus x dx to się równa x razy sinus x minus i całka sinusa x to będzie minus cosinus x. Jeżeli zróżniczkujemy minus cosinusa x, to dostaniemy sinus x. No i plus jeszcze jakaś dowolna stała c, a to się równa x razy sinus x plus cosinus x plus c. No i całka policzona. Funkcja pierwotna tej funkcji jest równa właśnie tyle, czyli jeżeli zróżniczkowalibyśmy tę funkcję, to otrzymalibyśmy funkcję podcałkową. Mam silne podejrzenia, że część z osób oglądających to nagranie zadała sobie pytanie, a skąd ja właściwie wiedziałem, że to kosinusa trzeba wyrazić jako pochodną jakiejś funkcji, a nie na przykład xa? No, sprawdźmy, co by się stało, gdybyśmy postąpili na odwrót. Gdybyśmy xa zapisali jako pochodną jakiejś innej funkcji. No, napiszmy, że całka z x razy cosinus x dx to się równa całka. I teraz xa napiszmy, że to jest x kwadrat przez 2 prim. Jeżeli zróżniczkujemy x kwadrat przez 2, to otrzymamy x razy cosinus x dx. No i to się równa. Znowu stosujemy wzór na całkowanie przez części i otrzymujemy x kwadrat przez 2 razy cosinus x minus całka z x kwadrat przez 2 razy pochodna cosinusa x, czyli minus sinus x dx. Czyli widzimy, że obliczenie całki x razy cosinus x wprowadziliśmy do obliczenia całki z dużo bardziej skomplikowanej funkcji, prawda? Tutaj mamy wielomian drugiego stopnia, a tutaj pierwszego, czyli to nie tędy droga. Podsumowując, jeżeli mamy do obliczenia całki z funkcji p od x, gdzie p od x jest wielomianem stopnia n oraz sinusa kąta ax, gdzie a jest dowolną liczbą rzeczywistą różną od zera, lub całkę z wielomianu p od x pomnożonego przez cosinus Ax, gdzie również a jest dowolną liczbą rzeczywistą różną od zera, to stosujemy wzór na całkowanie przez części, przy czym idea całkowania tego typu funkcji polega na tym, żeby pozbyć się tych wielomianów, no bo takie proste wyrażenia trygonometryczne, nawet przeskalowane przez coś, już jesteśmy w stanie bardzo łatwo scałkować.